Siemano widzowie, z tej strony oczywiście Brzytwa TV. W dzisiejszym odcinku, już czwartym Kuchni Brzytwy, gotujemy sobie zupkę chińską, nudle, pieczony kurczak z Knorra. Standardowo pierwsze zaczynamy od oczywiście rozgniecenia nudli. Lecimy. Już. Wsypujemy. Po cięciu będziecie widzieli, jak wymieszam i wszystko. Cięcie. Bęk. Dobra, widzowie, tak się prezentuje po wymieszaniu zupka. Wstawiamy wodę. Bęk. I cięcie z testem smaku. Bęk. Piu. Zalewamy, widzowie. Pachnie takim rosołkiem od babci ten pieczony kurczak. Może będzie dobry. Sobie jeszcze trochę wymieszam. Widzimy się za parę minut, jak z testem smaku. Bęk. Dobra, widzę, oficjalny test smaku na wizji. Zrobimy sobie. Jak standardowo. Dobra. Wydam ocenkę. Szczerze mówiąc, według mnie najsłabszy ze wszystkich. 5 na 10. Strasznie sucho jest po niej. W sensie ostra jest, kurde, że nawet nie czuję tego kurczaka, tylko taka ostrość jest, nie? Dlatego 5 na 10, ocena moja. Może jak ktoś testował, możecie się podzielić opinią w komentarzu. Ja zachęcam was do subskrypcji oraz do lajka tam na dole. I to tyle. Do następnej Kuchni Brzytwy jutrzejszej. Cześć! Piu!